Siemanko, tutaj PychaMan, to już jest jedenasty odcinek z serii Minecraft według Pychamana. I dzisiaj w tym odcinku, jak zwykle lag, lag początkowy, um, dzisiaj w tym odcinku pójdziemy do Netheru, tam, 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 tam. Ale najpierw pokażę wam, co zrobiłem. Ogólnie mam też e, ten diaksowy kill-off, e, tylko że mam nowy jeszcze, bo tam, no tamtego zostawię w screenie jako taki pierwszy kill-off, będę go enchantował. Mm, diamentowy hełm, diamentowy napierśnik, no i sobie zrobiłem nowy, to jest ten karpet, czyli dywan. Tu też, więc ogólnie tyle. Jeszcze zrobiłem basen, tam gdzie znalazłem tą wodę na timelapsie, jeśli widzieliście. Yy, oj, no tutaj musiałem zamurować, a to nie tędy się schodzi. Jestem chyba gotowy na tą wyprawę, albo nie. Yy, jeszcze pójdę do mikrofonu, <laughs> ja cię, do mikrofonu, do, mm, do, do, do magazynu. Znaczy do tego, do tutaj, do tutaj, tak. Yy, no tyle starczy, bo znowu nie będziemy jakoś mm, wielkiej ilości surowców stamtąd zbierać. Jestem dosyć dobrze uzbrojony, więc powinno być ok. No i tutaj zrobiłem schody ładne, podwójne. Może na chwilę być lag, żeby się wy-, wyrobił świat. I tutaj jest basenik. <clears throat> I ogólnie wykorzystałem tego pistona i tutaj jest taki zlew, że on-off. I taki, taki fajny wodospadzik się robi. No i klik. No i schodzi w dół. Dobra, no to wchodzimy, tak? trzy, dwa, tak zrobię. trzy, dwa, jeden, start. Ja zrobię cięcie i po prostu jak mi się wygeneruje świat, <clears throat> to, to do was wrócę. No więc y, widzimy się po cięciu. Dobra, już jestem i gast we mnie strzelał. I dalej strzela. Oj. Mm, nie umiem tego odbijać. No jakiś niecelny jest cienias. Oho, czyli tam gdzieś jest twierdza, bo ogólnie tu jest twierdza nad nami, tylko nie wygenerowała się. O! E, dobra, więc prawie, że portal mi wybuchnął, bardzo się bałem. Jakbym portal wybuchnął, to by nie było fajnie. Ten gast mnie dobija, on mnie zaraz po prostu zestrzeli. No i będzie problem. Dobra, więc kopiemy się.
A, nie no ludzie, no podkopuję pode mną klocki tymi wybuchami swoimi chamsko tak. Dobra, musimy zapamiętać, gdzie mamy portal, bo potem będzie dupa. No i tak, jak tu wejść? Chyba tym. Wchodzimy. O, nie, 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 nie. Fuck. Jak trafi, to po nas. Nie trafia. Teraz fajnie, bo chyba pogorszyli jego celność, bo tak jakoś słabo celuje. Dawniej to było po prostu tak, że taki koks gracz to się bał gasta, a teraz o nie, ten napitala. Ja się gaszę, jakbym miał fire resistance'a po prostu. Zapalił się, o jakie lagi, akurat teraz lagi, no dziękuję bardzo. O Jezus. Ziomeczki. Po prostu, nie wiem, czy to był, był dobry pomysł z takim uzbrojeniem moim. Dobra, ja stąd ucieknę. Kurczę, jakie lagi po prostu. siedemnaście osiemnaście F P S-ów, no już się uspokoiło. Przydałoby się znaleźć jakiś ich spawner, chyba tam jest, tam jest spawner. Ale mam lagi, lagi, lagi. Yy, spawner! Dobra, zaświeciłem, zaświeciłem i już się nie powinny spełnić chyba. Zabiję cię, zabiję cię, bo musimy zrobić ten alchemiczny stół. Stojak tak zwany. Dobra, jest, mamy pałę Blaze Roda. Hehe. Spełnią się dalej, no. Jakie po prostu... Chyba sobie to zbiorę. Dodałem prawie cały level dwudziesty, więc spoko. Mm, dobra, no i tak. Fuck. No idziemy. Chodź chłopie, chodź chłopie. I tra ta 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 ła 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 ła. Ty miałeś dostać ratatata, ale okej. Taka opcja nie najgorsza. Mhm, zapalił za mną, widziałem. Wyjdziemy sobie tędy. Grzybek. Te dźwięki gastów. Hech.
Dobra. <clears throat> No idziemy jakimś korytarzem. Kwarc jest super surowcem. Znaczy super, no on jest bardzo ładny po prostu, jak można nim tak fajnie dekorować. Powinni zrobić kwarcowe narzędzia, czy coś takiego. No to ten czarny murzyn, czy jak mu tam. A on mnie automatycznie atakuje, rozumiem. Ale ja mam diaksowy miecz w ogóle. To już nie, no, nie powinien być taki większy pro-, wielki problem z nim. Coś dostałem? Węgiel. Tylko są przejściówki jakieś. Praktycznie nie wiem, praktycznie nie wiem, po co tu przyszliśmy, chyba tylko tak pozwiedzać. Bo, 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 no bo tak głównego celu jeszcze nie mam. Fajnie by było, jakbyśmy znaleźli brodawki, aczkolwiek no. Zobaczymy, to jest taki unikat dosyć... A już zniszczyliśmy jeden spawner, to jest już coś fajnego. O kurde, ja teraz zapomniałem, gdzie jest mój ten portal. A miałem pamiętać. Dobra, gdzieś do tyłu. Coś tu jest w ogóle? Chyba nic. Hmm. No idziemy, idziemy, ale ja nie, nie wiem, czy tutaj coś będzie po prostu, no. Już odcinek trwa pra... <gasps> Fuck, fuck, fuck! Nie! Fuck, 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 fuck! A nie, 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 lawa, lawa! Okej. <laughs> Żyję? Nie, dobra, nie, ja się tak nie bawię. Ja się tak nie bawię, bo... E, dobra, robię małe cięcie i widzimy się za chwilę. Dobra, już jestem, bo tata ogólnie wszedł do pokoju i już będziemy wracać chyba. Ym, dobra. Jeszcze zobaczmy, może tutaj będzie jakieś wyjście. Światło. Mhm, fajnie. W ogóle nie wiem, skąd w tym netherze tyle światła się bierze, bo ogólnie taki jeden ogień to nie rozświetli takiej całej jaskini, a tu wszędzie jest jasno. A jakby co, to, to moje kanarki tak się drą. Więc sorry. No i wracamy. Jeszcze pozabijamy po drodze parę <clears throat> tych, tych, jakim tam potworków różnych ogólnie. Fajnie, teraz jakbym pamiętał, ale chyba tu, no tutaj. Jeszcze pójdziemy tutaj na grzyby. Na grzyby.
Hmm? Oj, nie, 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 bo jak spadnę... A, jaki lag. Dobra, no to idziemy. Ten będzie teraz do mnie napitalał pewnie. No oczywiście, chodź, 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 chodź. Jak nie kanarki, to on. Nie no, teraz zachciało im się śpiewać. Ludzie, ludzie. Znaczy ptaki. O fuck. Um, dobra, teraz muszę znaleźć ten portal. Tak, to tędy, je. Tylko że te pigmeny teraz będą mnie atakowały. Fajnie. Nie no, świetnie, ja się po prostu bardzo cieszę. Naprawdę cała armia mnie atakuje. Chodźcie, murzyny, chodźcie. O, jakie, jaka cofka. Omg, jakie bugi. Dobra, ogarnę te bugi i widzimy się za chwilę. Dobrze, ogarnąłem to. Tak. Teraz się troszkę cykam tam wejść, jeszcze się najem. I bijemy, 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 chłopie, nie wejdziesz tu, nie, nie, nie ma siły, nie wejdziesz, nie. Bijemy i bijemy wieprze, aha, dopiero teraz chcą mnie bić, czyli one mnie nie chciały bić, fajnie. Au, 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 proszę nie, proszę nie. Ludziska, nie, ziomale, ej. Ziomale, chłopie, chłopie. Ziomal, ej, on mnie bił przez klocka. Jaki hardcore. Jeszcze mi nic nie dały, no po prostu. Dobra, jest jeden gold nugget, chociaż tyle. I teraz szybko wracamy, bo jak po prostu nas gdzieś tepnie gdzie indziej, to... O. Tak. Nie, no gdzieś nas tepnęło. Fajnie po prostu, wiecie? Fajnie, świetnie. Jakie to kordy w ogóle? Gdzieś. Teraz jak się nie pojawimy w domu, to po prostu będzie, będzie problem. Ale spróbujmy. Nie no, czemu się nie pojawiamy na chacie? O my g. O ja, nie pojawiamy się na chacie. Może trzeba wejść od tej strony, czy coś.
E, fajnie, zgubiłem dom. Świetnie. Dobra, <laughs> więc y, może trzeba będzie się potem zabić. Tak, tata oczywiście, ale śmieszne, haha, po prostu. Yy, dobra, w ogóle ja się pojawiłem gdzieś w innym miejscu w netherze? Nie, w tym samym. No to what? What, what, what? What? Nie wiem, może ktoś zniszczył mnie przecież ten, ale jak mógł się zniszczyć u mnie w domu? Hmm, dobra, nie wiem. Będę musiał to ogarnąć ogólnie. Piszcie w komentarzach, jeśli wiecie, co zrobić. A teraz dziękuję wam za oglądanie. To było na tyle. No i cześć! Okazało się, że po wygenerowaniu mojego świata yy, po prostu pojawiłem się koło na tak z sto pięćdziesiąt, no, sto pięćdziesiąt kratek od mojego domu. Więc nic nie jest stracone, to będę miał drugi portal. Więc dzięki za oglądanie, no i cześć! Siemanko, to jeszcze ja w takim drugim bonusie, jakby już po zakończeniu odcinka, więc chciałem wam tylko powiedzieć, dlaczego tak się stało. Zapomniałem, że tutaj, że portal, jeśli na przykład położymy gdzieś jakąś świeczkę, to on będzie cały czas, jeśli w tym samym portalu w netherze gdzieś przeteleportujemy, postawimy w tym samym miejscu świeczkę, on będzie teleportował nas zawsze do tego samego portalu. A jeśli na przykład tej świeczki by w netherze nie było, to on stworzy gdzieś blisko naszego portalu, którym się teleportowaliśmy, nowy portal, po prostu y, taki sam, be, bez żadnej rzeczy, no nie? Czyli na przykład jak chcecie, żeby, jak na przykład macie y, dwa portale teleportujące, no to w dwa miejsca netheru, no to na jednym stawiacie pochodnie y, i na tym w netherze też pochodnie i wtedy będzie was teleportowało tylko do tych dwóch, a na przykład tamte, y, tamtego jednego stawiacie takiego samego, takiego po prostu o, y, i drugiego też i po prostu będzie was teleportowało. To są jakby takie rzeczy, jakbym ja tutaj postawił jeszcze dwie świeczki w netherze na tym portalu, to będzie mnie tepał tutaj, no nie? Więc po prostu, no więc po prostu takie, takie jakieś urozmaicenie, dopiero teraz się kapnąłem, więc to by było na tyle już do końca. Dzięki za oglądanie, no i cześć!